Siemaneczko ludziska, z tej strony Krysper i dzisiaj nagrywam odcinek z Brawla. Ostatnio dropem Mortisa. Ten odcinek będzie, że pokazuję skiny. Przygotowałem trochę skinów dla was. Tak, pod koniec może trochę jeszcze raz powiem, pogramy, ale nie wiem. Mamy 38 gemów. Jest fajna oferta Leon, lecz nie kupimy. Niestety nie mam tyle kasy. Więc no. Ostatnio dropem Mortisa na ostatnim odcinku, więc nim pogramy. <clears throat> Nie gram nim za dużo, bo ogółem w Brawl Stars nie gram, ale no co. Więc przejdziemy do skinów. Zaraz do was wracam. Pierwszy skin to Bibi Super Gladiator. Tak się nazywa. Ona jest taka nawet fajna, chociaż nie podoba mi się bardzo. Tak, jeszcze pod koniec będę mówił ocenę. To jest jej wygląd. Trochę to super atak, to jest, czekajcie, pokażę wam. Super atak trochę jest niefajny, bo patrzcie. Tu bańkę ma taką różową, a super atak jest taki. Więc to jest trochę głupie zrobione, ale no cóż. Bibi Super Gladiator. Fajnie by było, gdyby doszedł. No, najlepszy chyba by był skinem, w sumie nie wiem, ale do Bibi, najlepszym skinem do Bibi, ale nie wiem, czy mi się bardziej podoba tamtego skina. Nie wiem, nie wiem, ale no fajny. Oceniam tego skina na 6 na 10. Zaraz przejdziemy do kolejnego. Przechodzimy do kolejnego skina. To jest kolejny skin. Przepraszam ogółem, że to są takie brzydkie, to jest takie, no brzydkie, brzydki wygląd. Przepraszam, moja siostra mnie zapytała, że taka brzydko to wygląda. Potem będą lepsze, bo z galerii mam. To jest taki Hellboy. Hellboy, Hellboy chyba. Bull znaczy, Hellbull. Tak, Hellbull. O, fajne, fajne bardzo. No, nie chciałbym tego skina, ale fajnie, fajna nazwa. Więc przechodzimy do kolejnego. Przepraszam, tego skina nie oceniłem. Oceniam na 4 na 10. Kolejnym skinem jest Meduza Emz. Ona też jest taki głupie w wyglądzie. Ona fajnie wygląda. Bardzo fajny skin. I mi się podoba najbardziej z tych wszystkich i oceniam na 7,5 na 10. Więc tak. Nie ma co więcej tu opowiadania, ale tak. Więc 7,5 na 10. Kolejne to wideo. Wirus, przepraszam, bo moje psy chodzą i muszę uciszyć. Przepraszam już. Kiełek on po polsku. Będzie odcinek, jak testuję go i podam wam, jak nazywa się i jak chcecie testować go, to gdzie. Podam wam. Sprout Virus. Fajny. Skin mi się bardzo podoba. Oceniam go na 8 na 10. Chociaż nie. 6,5 na 10, bo bardziej mi się tamten podobał, więc no.
Kolejny skin Rosa Boxer. Bardzo fajny skin. Tak on wygląda. Patrzcie na tą twarz i fajny ten lizak. Chociaż ona chyba nie ma lizaka, ale fajny. I oceniam go na 10. Na serio, bardzo mi się podoba. Chcę takiego skina i no. Więc no. Rosa Boxer na dziesiątkę. Kolejny skin zaraz będzie. Ten skin też jest głupie. Nie podoba mi się ten skin. Zrobiłem tego screena, bo skina, no zrobiłem. Zapisałem na to, bo no to jest skin jednak mi się nie podoba. Oceniam na 2 na 10. Jest strasznie taki na, o nie, taki bardzo wzięty na przekór, tak to powiem, więc no. Zapraszam do kolejnych skinów. Pewno widzieliście każdego skina. To jest skin Guitar Hero. Przepraszam, że tak głośno jest za tłem, w tle. Tak, to jest Guitar Hero Poco. On jest fajny, oceniam go na dziesiąteczkę. Chciałbym takiego skina i bym kupił go, więc fajny, bardzo fajny. Polecam. Mam nadzieję, że taki będzie. Ten wziąłem, nie podoba mi się, może by lepiej wyglądał, jakby stworzył go Supercell. On jest taki stary, stary remodel. Nie podoba mi się ten, chociaż fajny pomysł, trochę gdyby był lepiej zrobiony, ale podoba mi się pomysł, ale nie wykonanie. Wykonanie oceniam na 2, a pomysł na dziesiątkę, bo bardzo fajny. Kolejny zaraz będzie. Przepraszam, nie będę już ciął, bo to jest tak po kolei, więc tak. Kolejny to Dragon Leon, Baby Dragon Leon, tak się nazywa. Fajny skin, chociaż nie wiem, o takim shurikenem gorącym chyba byś rzucał. Fajny, ale nie wiem, oceniam na 5, bo nie podoba mi się najbardziej, więc piątka. Kolejny skin to Fish Spike. Czekaj, Fish Spike, przepraszam, musiałem powiedzieć. Fish Spike, fajny skin, ale tak szczerze mówiąc, nie wiem, jaką by się ta rybka, ta tutaj rybka, jakby się rozwalała, bo odchodzą te, a ta rybka to jest taka, że ona się pulchnie, pulchnie, więc nie wiem, nie rozumiem. Rozdymka, coś takiego. Beach Jackie. Nie, że beach, tym tylko plaży Jackie, czy plażowa Jackie. Fajny skin, dziesiątka, przepraszam. No, dziesiątka oceniam na 10, fajny. To jest takie wiaderko, a tu jest takie okularki, taki kapelusz. Fajny skin, oceniam na dziesiątkę, chociaż gdyby, wiecie, wykonanie takie w grze by było lepsze, by było lepiej. Teraz kolejne będą skiny. Szczerze mówiąc, tu już zaczynają się fajne skiny. To są takie, tak jak mówiłem, w lepszej jakości aparatowej, tak to powiem. To jest tenis Jessie, bardzo fajny. Ogółem to miało być moje intro, ale coś mi nie wyszło. Nie mogę wstawić, więc nie wiem, co się stało. Nawet nie mogę go otworzyć, więc nie wiem.
Tylko słuchać muzykę, więc nie rozumiem tego. Ale dobra. Tenis Jessie oceniam na siódemkę, bo no fajny, ale nie najlepszy. Kolejny Ice Brock. Fajny. Taki, no fajny, ale nie taki najlepszy. Podoba mi się na ósemeczkę, więc no. Kolejny Arcade Shelly, to jest bardzo fajne, chociaż lepszy by był do, nie do Shelki, tylko do, przepraszam bardzo, do Max. Do Max by był fajny. No, ale no co. Oceniam na szósteczkę. Elf Piper. No Piper jest zawsze chuda i trochę to niefajnie wygląda. Strzelałaby chyba z takiej różdżki. Więc no. Chuda gdyby była, to by lepiej to wyglądało. Więc no. Przepraszam. Kolejny Paladin Piper. To jest znów Pipera. Ale no ona też jest gruba i to, tak gruba? Tak. Więc no trochę dziwnie to wygląda na Piperce, ale na Pam. O, taki skin do Pam by był lepszy. To oceniam na czwórkę, to na szóstkę. Bandit Leon. To jest fajny skin i ja oceniam na... Takimi mieczami by rzucał. Oceniam na 7. To jest Clown Mortis. Oceniam na szóstkę. Przepraszam, że tak szybko to robię, ale po prostu już nie mam czasu do nagrywania teraz. No fajnie. Jeszcze to fajnie wygląda. To pokażę jeszcze każdemu. Takie to są tu zdjęcia w skinach. Piper podobny, tak sam chyba nawet. Tak. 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 I tak. Więc no, zaraz do Was wracam. Kolejny skin to Disco Barley. Bardzo fajny. Oceniam na dziesiąteczkę. Tu też nie. To jest na dziesiąteczkę, jeszcze raz powiem, jeżeli nie mówiłem. I to na dziesiątkę, więc teraz sobie trochę pogramy, bo jednak chciałbym tego skina. Więc mam nadzieję, że dojdzie, bo bardzo bym chciał kupić, bo mam Mortisa, więc no. Więc gramy. Ostatnio ścięło się, no ta muzyka była za głośno, więc nie ma w ogóle. Przepraszam, że tu w tle te odgłosy, te mówienie, więc no. Dobra, to usuniemy szybciutko i gramy. <clears throat> Zaraz do Was wracam. Przepraszam. O, musimy sobie ją podjechać, bo ona na blisko jest słaba. Ale tu jest Shelly. I trochę... Ja nie umiem grać Mortisem, więc no. Ale czekajcie. Gdyby teraz tak zrobić. Czekajcie. Jak ona tu jest. Jak ona ją zaatakuje. O nie.
Jak zaatakuje ta B, miają atakować i tym dobrym ultem, więc no trochę słaby ten ult. Dobra, trochę umarliśmy. Dobra, wiecie co, może zakończmy odcinek, bo już trochę długo nagrywamy, więc dawajcie subskrypcję, komentujcie, piszcie, co mam robić na Krysperowicach i w jakie gry mam grać, więc elo.